Mordeczki.
Dokładnie. Dzisiejszy film po długiej, nie no, może nie takiej długiej, króciutkiej przerwie, no wiecie, trochę nauki było. No, ale myślę, że nam wybaczycie.
Przerwa świąteczna.
Postanowiliśmy zrobić...
Kolejny odcinek Q and A.
Dokładnie. I więc tak, mamy przygotowane pytanie.
Oczywiście to są pytania, które sami zadaliście. Bo przecież dlaczego mielibyśmy wymyślać losowe pytania z zapytaj onet kropka p l albo innej tego typu strony?
<laughs> Dobra, to może Dominika zada pierwsze pytanie, na które obydwie odpowiemy.
Hmm, co tutaj jest napisane? Dobrze. Jak chcecie nazwać swoje dzieci? A więc ja chcę nazwać swoje dziecko Abraham. To jest już pewne. Ale dla dziewczynki jeszcze nie mam. A ty, Julia?
Um, nie myślałam jeszcze o tym, czy będę chciała mieć dzieci, ale jeżeli już będę je miała, to na pewno dziewczyna Kunegunda, a chłopak Zdzisław. To są takie dwa dość rzadkie, ale śliczne imiona.
Już się wzruszyłam. One są naprawdę śliczne.
<laughs> Dobra. Um, y. <laughs> Dobra, kolejne pytanie. To tutaj już czytam. Czy kroisz... <laughs> Czy...
Czy, czy zdarza, kroi, zdarza ci się kroić chleb łokciem?
<laughs> I w moim przypadku to... Oczywiście, że tak, no chyba każdemu z nas, ale dość rzadko. W sensie nie lubię chleba, jak kroję, to zazwyczaj łokciem.
Mi się zdarza, ale tak raczej przypadkiem.
No. Dobra.
Podeszła przed chwilą do nas nasza fanka, co było dość zaskakującym widokiem, bo nie mamy ich za dużo. I bardzo chciała udzie- wziąć udział w naszym Q and A i zadała nam pytanie. Długo myślała nad tym, dlatego z-, musieliśmy zrobić pauzę. Więc Julia, jaki jest twój ulubiony kolor?
Osobiście um, nie mam za bardzo ulubionego koloru, ale tym ulubionym jest właśnie granatowy. Ciemny granatowy. Właśnie tutaj jest problem, bo niektórzy ludzie mylą ciemny niebieski z granatowym, a mi się ciemny niebieski nie podoba, tylko granatowy. Tak jak jest ten owoc, granat. Taki, no, kojarzycie.
A ja nie chcę żadnego koloru faworyzować, bo no, bo nie. Nie będę.
Dobra. Okej. Okay. To następne pytanie, jakie nam zadawaliście, to ile zarabiamy na tym kanale? I to, nie wiem, były też pytania o jeden... <laughs> o jeden film, ile za jeden film, a ile ogólnie, no, więc...
A więc um, są różne kanały. Na niektórych można zarobić więcej, na niektórych mniej. To zależy, czy mamy jakiś kontrakt z jakąś firmą, czy też, czy też nie, czy ile mamy wyświetleń, ile mamy polubień, ile mamy subskrybentów, ile mamy aktywnych subskrybentów, ile mamy osób, które oglądają nasze filmy, a nie są naszymi subskrybentami. To wszystko ma znaczenie. I to wszystko wpływa na to, ile zarabiamy z YouTube'a. To, to jest właśnie to, <laughs> co wpływa na to.
Dokładnie.
Fan na nas trąbił.
Na, na...
<laughs> Tutaj właśnie przyszło mi kolejne pytanie, ktoś napisał. I to jest, y, jaki masz kolor ścian w pokoju?
<laughs> Mam kolor ścian pokoju zielony oraz niebieski. I ten niebieski jest taki morski. Albo, jak się nazywa, turkusowy. I wygląda jak u jakiejś prehistorycznej babci.
Okej. Okay. Aktualnie w moim pokoju znajdują się przeróżne odcienie zielonego. Pomimo tego, że osobiście nie lubię tego koloru, ale ta tapeta jest naprawdę sympatyczna, bo ściany to są pokryte tapetą, w której są właśnie różne odcienie zielonego, po jasny <laughs> do ciemnego. I ogólnie tak, dokładnie.
Kolejne pytanie. Jaki jest wasz ulubiony materiał? A więc ja zacznę. Moim ulubionym materiałem jest oczywiście beton. Lubię, jak <laughs> beton jest wszędzie. Jak patrzę w prawo, jest beton. Jak patrzę w lewo, jest beton. Też tu jak patrzę, jest beton. Tam jest beton. Beton tutaj i tu. Jak wszędzie jest beton, to jest po prostu wyśmienicie.
A ja osobiście wolę cement. Y, Dobra, a teraz zrobimy kilka z takich y, kontra, w sensie na przykład zielony kontra niebieski, rozumiecie, o co chodzi? I tutaj będę czytała, y, więc zaczynamy. Pierwsza para to Vansy kontra Conversy.
To pytanie do ciebie.
Y, ja osobiście wolę konwer... Y, Boże, nie, Vansy. Vansy są cudowne, naprawdę. Y, ty odpowiesz na to, czy nie odpowiesz?
Nie, ja na kolejne.
Okej. Okay. Y, wolisz y, miłość czy przyjaźń?
Co za pytanie?
Nie wiem. <laughs> Albo okej, lepsze.
Wolę miłość, bo nie muszę się zastanawiać, czy pisze się przez R Z, czy przez Z z kropką.
Dobra. Y, W F kontra matematyka.
<clears throat> To do ciebie.
Nie wiem. Obydwa są y, beznadziejne, nieprzydatne do życia i powinny zostać wycofane z programu y, naszego, wszystkich. Dokładnie.
<clears throat>
Tutaj, dobra, następne to, czy rozważałyście kiedyś y, powiększenie jakiejś części ciała?
No.
Każdej. Dosłownie każdej.
Czemu nie?
<laughs> Następne pytanie to, y, co sądzisz o hejterach i ogólnie o hejtach?
O, ja wam powiem, wszyscy hejterzy. Wy nas nie interesujecie i my, my was mamy gdzieś. Tak, możecie sobie hejtować ile chcecie, a nas to i tak nie rusza.
Dokładnie. Mamy na was wywalone. Okej. Okay. Ile miałaś lat, kiedy dowiedziałaś się, że święty Mikołaj nie istnieje?
Co?
No, ile miałaś lat, kiedy dowiedziałaś się, że święty Mikołaj nie istnieje?
Chyba nie rozumiem pytania. To pytanie wywołało dużo kontrowersji, dlatego przejdziemy do kolejnego. Dobrze, kolejne pytanie. Jakie, jaka muzyka jest waszą ulubioną?
I tu właśnie nie wiedziałam, że mamy tą samą ulubioną piosenkę z, z koleżanką. Ale to jest ulubiona piosenka, której koniecznie musicie posłuchać.
I tym jakże wspaniałym akcentem się z Państwem żegnamy. Trzy, cztery. Butem w mordę!
Butem w mordę!